Oto nowe Volvo X C dziewięćdziesiąt.
This is the new Volvo X C ninety. It's kind of like one of those biohackers, you know, those people who try to defy aging by taking loads of supplements.
Przypomina trochę biohackerów. Tych ludzi, którzy próbują przeciwdziałać starzeniu się, przyjmując mnóstwo suplementów.
You see, you look at it and you go, has it changed that much?
Patrzysz na to i myślisz, czy to się w ogóle zmieniło?
Well, it hasn't really, because a lot of the body panels are the same as they were before.
Tak naprawdę nie, bo wiele elementów pozostało bez zmian.
This car was originally released back in twenty fifteen, and while it's had one facelift, it's now had another facelift.
Samochód został pierwotnie wprowadzony w dwa tysiące piętnastym i chociaż przeszedł jeden lifting, teraz doczekał się kolejnego.
And I'm gonna see if I can point out the differences that Volvo have made to it.
A ja sprawdzę, czy wskażę te wszystkie różnice.
Now, before I do that, let me show you what the X C ninety looked like before.
Ale zanim to zrobię, pokażę, jak wyglądało X C dziewięćdziesiąt wcześniej.
This is me reviewing it for the first time back in twenty seventeen.
To ja w dwa tysiące siedemnastym. Z pierwszym modelem, a to ja w dwa tysiące dwudziestym trzecim po lifcie.
This is me reviewing the first facelift in twenty twenty-three. And this is me reviewing the new facelift today.
A to ja recenzuję kolejny lifting dzisiaj.
You can tell I haven't been taking anti-aging drugs, can't you?
Widać, że nie brałem leków przeciwko starzeniu się.
So let's see if old me can spot all the differences on this new car.
Zobaczmy więc, czy stary ja dostrzegę wszystkie różnice w tym nowym samochodzie.
Manufacturers often replace the entire bumper when they facelift a car, so they've done that here quite clearly.
Producenci często wymieniają cały zderzak w czasie liftingu, więc tutaj też to się wydarzyło.
So all this part is new.
Cała ta część jest nowa.
All of it.
Wszystko, co z tworzywa sztucznego, jest nowe.
Anything plastic here is new. They've also done the grille.
Zmieniono też kratkę.
It's quite different to before.
Wygląda inaczej, zupełnie.
I think they've probably done the headlights as well.
Zmienili też światła, to też często się zdarza.
That often happens once again when a manufacturer facelifts a car.
Myślę, że zmieniono też maskę.
I think they might have done the bonnet. It just seems a little bit more smooth.
Wydaje się nieco bardziej gładka. Przetłoczenie jest nieco inne.
This is a bit different. Hmm, if my hair was well.
Przejdźmy do boku.
Let's move down the side. They do less down the side because these body panels, they just tend to leave them 'cause they're quite expensive to do too many body panels, and they are specifically fixed to the car, what's called the hard points, which is the actual structure of the car rather than the plastic units, which aren't.
Tutaj jest mniej zmian, bo te panele karoserii są dość drogie w wymianie. Za dużo tego. I są przymocowane do konstrukcji samochodu, a nie do plastikowych elementów, które można wymienić. Wymiana tych elementów byłaby więc droższa.
So they would be more expensive to change, so they haven't been changed.
Dlatego nie zostały zmienione.
Alloy wheels are easy to change, so there'll be new alloy wheels.
Felgi są jednak łatwe do wymiany. Tutaj mamy nowe, dwudziestki.
Sizes on these, these look like twenties.
A nie, dwudziestki jedynki.
Oh, no, got it wrong, twenty-ones. I wonder if you can get twenty-twos.
Ciekawe, czy można dostać dwudziestki.
Can you get twenty-twos?
Można?
It turns out you can.
Tak.
They look like this, but they're a seven hundred ninety-five pound option, and they're only available on the top spec Ultra model.
Wyglądają tak, ale są dostępne jako opcja za siedemset dziewięćdziesiąt pięć funtów i są tylko w najwyższej wersji wyposażenia Ultra.
They could change the door mirrors, but they probably...
Mogliby zmienić lusterka, ale pewnie tego nie zrobią.
Ooh, is that new?
To jest nowe?
I'm gonna say that's new. This bit's new.
Powiedziałbym, że tak, to też.
Slightly different to before.
Trochę inne.
I mean, you used to be able to get those bars in satin and different so not that.
Kiedyś można było dostać relingi i za te nowe wykończenia. Z tyłu czasami robią nowe tylne światła, ale nie sądzę, żeby tu zmienili je.
Um, the back, they sometimes do tail lights, but I don't think they've done the tail lights. This looks the same, and it's just the rear bumper again.
Wyglądają tak samo. I tylny zderzak, to wszystko.
That's it. That's what I think's different.
To jest różne. Chociaż zauważyłem coś jeszcze, ale zanim wam to pokażę, myślę, że ten lakier jest nowy.
Although I did spot something else. Actually, before I show you that, I think this paint is new. I don't think they did this body paint before, but this is what.
Nie sądzę, żeby on wcześniej tu był. Ale o to mi chodzi. To nowe logo Volvo.
That's a new Volvo. I'm not sure if I like it.
Nie jestem pewien, czy mi się podoba.
Lots of manufacturers have altered their badges in the last few years.
W ostatnich latach wielu producentów zmieniło logo.
Here's some of the examples that I think look better now and some that look worse.
Oto kilka przykładów, które moim zdaniem wyglądają teraz lepiej, a kilka, które wyglądają gorzej.
I think the new Volvo logo sits somewhere in the middle.
Myślę, że nowe logo Volvo plasuje się gdzieś po środku.
Besides the new badge, I was right about the front bumper, grille, headlights, bonnet, wheels, chrome trim and paint, which Volvo actually calls mulberry.
Pomijając logo, miałem rację co do zderzaka, grilla, reflektorów, maski, felg, chromowanych wykończeń i lakieru. Volvo nazywa to Mulberry Red, ale myliłem się co do tylnego zderzaka.
But I was wrong about the rear bumper.
Nie zmienił się.
That hasn't changed. But can I get it one hundred percent right about changes to the inside?
Ale czy uda mi się trafić ze zmianami we wnętrzu?
Right away, I can see one thing that is definitely new, and it's Screen, so it now sticks out from the dash, and it appears to be running Android Auto, like you get in Polestar, because obviously Polestar is Volvo as well, owned by sister company Geely.
Od razu widzę jedną rzecz, która jest nowa. Ten ekran. Teraz on wystaje z deski i wygląda na to, że działa na systemie Android Auto, jak w Polestar, bo Polestar jest powiązany z Volvo. Obie firmy należą do tej samej spółki. Geely.
So let's have a look at this.
Przyjrzyjmy się temu. Dostęp do różnych menu jest dość łatwy.
Quite easy to get to different menus. The climate control through there, which is a bit annoying.
Tu jest klima. Irytujące.
There's no physical controls for the climate control.
Nie ma fizycznych elementów sterujących.
You have to do it through the screen.
Trzeba to wszystko robić na ekranie.
Quite responsive, and I think better than the previous system they had in the old car.
Ale jest dość responsywny i myślę, że lepszy niż poprzedni system.
Let's have a look at the digital driver's display.
Spójrzmy na cyfrowy wyświetlacz kierowcy.
Wait a minute, I can't get it up.
O, nie mogę tego włączyć.
<laughs>
Nie mogę włączyć wyświetlacza.
Display up. There we go.
Jest.
That looks the same as before. So you have various information there, your map, your navi, and then your dials.
Wygląda tak samo. Są różne informacje, mapa nawigacji i wskaźniki. Ale jest trochę ciemno i ponuro.
It's a bit dark and dingy though. I don't like the display all that much.
Nie podoba mi się ten wyświetlacz.
Wish they'd changed that, but they haven't.
Szkoda, że go nie zmienili.
This area looks slightly different.
Ten obszar wygląda nieco inaczej.
It's like the same but different.
Jest taki sam, ale jednak inny.
So they've changed this.
Zmienili go.
You've got wireless charging there for the mobile phone.
Jest bezprzewodowa ładowarka. W starym można było dostać kryształowy selektor.
You used to be able to get this crystal gear selector in the old car. I do like that.
Podoba mi się, że panele drzwiowe wyglądają podobnie, ale są trochę inne.
Door cards look similar, but maybe slightly different. And the steering wheel, it's the same again. It's like almost the same, but I think that bit is new.
Kierownica jest taka sama. Wygląda prawie tak samo, ale ten fragment jest chyba nowy.
Other than that, it feels very much like the old car, but it is subtly different.
Poza tym samochód bardzo przypomina stary model, ale jest trochę inny. Chyba o to im chodziło.
Yes, that's what they're going for. The seats feel the same structure, and I like this about them.
Fotele mają taką samą konstrukcję i to mi się podoba. Spójrz, jeżeli nacisnę na przycisk, na ekranie powinno pojawić się menu.
Look, if I press a button there on the seat, it should bring up a menu on the screen. There we go.
Proszę bardzo.
And then I can alter various things.
Mogę zmieniać różne ustawienia, na przykład wsparcie poduda, naciskając ten przycisk.
So I can change the under thigh support by pressing this.
To jest fajne.
Oh, that's good. And even function as well.
I jest funkcja masażu.
And you can vibrate just the same way.
Fotele pasażera działają tak samo.
I think the materials might be slightly different.
Myślę, że materiały mogą być nieco inne.
You used to be able to get a leather material.
Kiedyś można było mieć wnętrze z wełny.
I really like that.
To mi się podobało.
James, can you still get the wool?
James, można to mieć?
No, afraid not.
Niestety nie.
Why the heck did they get rid of that?
Czemu?
It was like Volvo, what are you doing?
Volvo, czemu to zrobiliście?
<laughs> That was really, really nice.
To było naprawdę fajne.
Maybe no one bought it and just went for the leather instead.
Może nikt tego nie kupował i zdecydowali się na skórę.
Also, this seems slightly different. You used to be able to pour wood.
Teraz jest inaczej tu, ale to chyba nadal drewno jak kiedyś.
I think it still is. I hope it still is. It's not plastic. That brings me on to quality in here.
To prowadzi do kwestii jakości. Ogólnie jest całkiem fajnie, ale im niżej, tym bardziej szorstkie tworzywa.
So, you know, it's generally pretty nice, but then as you go lower down, some squishy plastics down there. What about the glove box?
A co ze schowkiem?
No, that's soft touch and squidgy.
To jest fajne.
Speaking of which, how do you get into the glove?
Jak się do niego dostać? Zmienili to, prawda?
They've changed this, isn't it?
Chyba przez ekran.
The screen. So,
No to jedziemy.
quick control, come on.
Szybkie sterowanie samochodem.
Reduce lob, headrest fold. That's for the back seats.
To dla tylnych siedzeń.
Where the heck is the glove box button?
Gdzie jest przycisk schowka? O, jest.
Oh no! I think it was like that on the old car.
Tak było w starym samochodzie.
Was it like that on the old car, James?
Tak było, nie?
Uh...
You don't know either, do you?
Nie wiesz.
Yes, it was.
Tak było.
Well done me. I spotted all the changes, and that brings on to practicality.
Zauważyłem wszystkie zmiany i to prowadzi do kwestii praktyczności. Sam schowek jest dość duży i wyłożony filcem, więc rzeczy nie grzechoczą.
So the glove box itself is fairly large, and it's lined with felt, so things don't rattle around in there.
Zmieści się w nim duża butelka.
And there's
Jest jeszcze więcej miejsca na półce obok.
there. There's some decent space underneath the centre armrest, and it encloses your U S B port there, another one there, and a twelve volt socket.
Pod środkowym podłokietnikiem jest sporo miejsca i port U S B. Jest jeszcze jeden i gniazdo dwunastowoltowe pod przesuwną pokrywą, a pod nią są uchwyty na kubki, więc można tam postawić mniejsze butelki.
Underneath this sliding cover, you have some cup holders, so that's for your smaller bottles, and this one is for your larger bottles there.
A to jest na większe. Myślę, że tam można przechowywać kluczyki.
Yes, that's where you your Volvo The door bins are actually big enough, particularly for a large model.
Zakładki w drzwiach są wystarczająco duże.
Plus, you've got some extra storage.
Dodatkowo jest tu trochę dodatkowego miejsca do przechowywania. Ale trochę nie w porządku jest to, że Volvo pobiera opłatę pięćdziesiąt jeden funtów za uchwyt na okulary.
However, it feels a bit cheeky that Volvo charges you fifty-one pounds for a sunglasses holder, even specification models.
Nawet w modelach z najwyższym wyposażeniem. O co w tym chodzi?
What's that all about? Speaking of money, I bet this Volvo X C ninety has gone up in price slightly.
A skoro mowa o pieniądzach, założę się, że cena tego Volvo nieco wzrosła. Prawdopodobnie będzie zaczynać się od sześćdziesięciu pięciu tysięcy funtów?
Probably gonna start around about sixty-five thousand pounds. Is that right, James?
Zgadza się, James? Dokładnie.
Bang on, <laughs> I got it bang on, okay. This one, obviously, with, I imagine this paint is optional, and it's probably a higher spec version, is it?
Wyobrażam sobie, że ten lakier jest opcjonalny i prawdopodobnie to wersja z wyższym wyposażeniem. Albo najwyższa. Tak, najlepsza.
Top spec, so how many specs are there?
Ile jest dostępnych konfiguracji? Cztery.
Four? It's a lot of specs.
To dużo.
Oh, it's gonna be seventy-five grand.
I w tej wersji to jakieś siedemdziesiąt pięć tysięcy. siedemdziesiąt osiem niecałe.
Okay, that's a <laughs> That's a lot of money, isn't it?
Okej, przepraszam. To dużo pieniędzy.
Right, let's have a look at some of the kit that's actually got on it then.
Przyjrzyjmy się niektórym elementom wyposażenia. Wierzcie lub nie, ale ten szyberdach jest dostępny nie tylko w wersji z najwyższą specyfikacją, ale też w każdym modelu z wyjątkiem podstawowego.
Believe it or not, this full-length sunroof is not only available on the top spec version. You also get it on every single model but the entry level.
Jednak niektóre elementy są zarezerwowane dla najwyższej wersji.
However, some things are reserved for the very top spec. Here you got this little Bowers and Wilkins stereo here, and it's got this cool feature if I can find it.
Głośniki Bowers and Wilkins mają fajną funkcję, jeżeli uda mi się ją znaleźć.
Where is it?
Gdzie to jest?
I'm sure I had this on the last one.
Jestem pewien, że to było w poprzednim modelu.
So go to where settings, settings, sound.
Muszę przejść do ustawień, dźwięk...
So you have full Dolby surround sound.
Dźwięk przestrzenny Dolby.
It's amazing.
Niesamowite.
There's something else as well, James, isn't there?
Jest jeszcze coś. Masaż. Czy funkcja masażu jest dostępna tylko w najdroższym modelu?
Massage function. Oh, just let's check.
Sprawdzimy, czy można otworzyć szyberdach.
Yes, you can open the sunroof.
Można.
It's good.
Zawsze warto mieć szyberdach, który można otworzyć.
Always have a sunroof you can open. I like a panoramic roof, but it's better when it opens.
Lubię panoramiczny dach, ale lepiej jest, gdy można go otworzyć, aby zobaczyć wszystko.
See the full length.
Chcesz zobaczyć wszystko, prawda?
Sorry about that, I couldn't resist it.
Przepraszam za to, nie mogłem się powstrzymać, ale naprawdę musimy się dowiedzieć, jak duży jest ten samochód z tyłu.
But what we really need to know is just how big this car is in the back.
Tutaj w środkowym rzędzie jest dużo miejsca na kolana, dużo miejsca na głowę, a przednie siedzenie jest podniesione, więc można wsunąć nogi.
Well, here in the middle row, knee room's good, headroom's good, front seats are raised up so you can slide your feet underneath. Though I did just do this. I slipped my foot too quickly, whacked my shin on the back of this.
Ale właśnie zrobiłem to. Przesunąłem nogę zbyt szybko i uderzyłem golenią w tył siedzenia.
Other people are gonna do that, you know.
Inni też to robią.
That is a bit annoying.
To trochę irytujące. Te fotele można odchylać.
You can recline these seats. That's not bad actually, and you can slide them forward or backwards.
Całkiem niezłe. Można je też przesuwać do przodu i tyłu. Teraz wypróbujmy tylny rząd i zobaczmy, czy można wygodnie usiąść w środkowym rzędzie.
Now we're gonna try out the very back row and see if you can get comfortable in the middle row at the same time in a moment. But first, I want to show you a couple of things here.
W tym samym momencie. Ale najpierw kilka rzeczy. Mamy podłokietnik i podoba mi się, że uchwyty na kubki są zakryte.
I guess, yes, we do. We have an armrest, and I like the fact that the cup holders are covered.
Nie zawsze tak jest.
That doesn't always happen on quite a few cars.
Środkowe siedzenie działa niezależnie od pozostałych, co oznacza, że ma taką funkcję.
This central seat operates individually to these other seats, which means, oh there, we've got this feature to it.
To jest wbudowane siedzisko dla dziecka. Nie trzeba więc kupować jednego z tych irytujących siedzisk.
It's an inbuilt booster seat for your child, so you don't have to have one of those annoying booster seats.
Włożę to z powrotem, bo trochę się to wyciąga.
This is a bit of a There we go. Can I fold this down separately?
Proszę bardzo, czy można to złożyć osobno?
I should be able to.
Powinno się dać.
Where's the toggle? There it is, look.
Gdzie jest dźwignia? Jest. Można więc usadowić dwie osoby po obu stronach, a jeżeli chce się to złożyć, można przewieźć dłuższe przedmioty.
So you could have two people at either side and carry longer items through there if you wanted to.
Mamy tu siatki na oparciach siedzeń.
Oh, we've got some storage nets here on the seat backs.
Z tyłu mamy indywidualną klimatyzację i ogrzewanie dla dwóch zewnętrznych tylnych siedzeń.
We've got individual climate control at the back and heating for the outer two rear seats.
Zakładki w drzwiach spore.
Door bins, pretty large. Quality extends all the way back here.
Wysoka jakość rozciąga się aż do tyłu, przyjemne uczucie.
That feels nice.
Pytanie brzmi, czy tylne szyby opuszczają się całkowicie?
And the question is, the rear windows go all the way down. I'm guessing they do.
Strzelam, że tak.
They will look, yeah. Plus you've got this inbuilt, oops, sun blinds, which is handy if you have small children.
Proszę bardzo. Dodatkowo mamy rolety przeciwsłoneczne, przydatne, jeżeli ma się małe dzieci. A propos, bardzo łatwo jest włożyć duży fotelik dziecięcy przez tylne drzwi.
Speaking of which, it's dead easy to lift a big child seat through the back doors. The ISOFIX anchor points are very easy to get to, but the shape of the front seats means you might have to slide them forwards a little bit before you clip the bulky rear-facing child seat such as this.
Punkty mocowania są bardzo dostępne, ale kształt przednich foteli oznacza, że przed zamocowaniem takiego fotelika trzeba będzie przesunąć go do przodu.
But what's the middle row like for big babies?
A jak wygląda środkowy rząd dla większych dzieci?
So this middle seat looks quite narrow and feels fairly firm, and yeah, it is, but it's okay.
Środkowy fotel wygląda na dość wąski i wydaje się dość twardy. I taki jest, ale nie ma nic złego.
But let's see what it's like here in the middle with a person either side.
Zobaczmy, jak wygląda sytuacja, gdy po obu stronach jest osoba.
So Lewis, would you mind just jumping in, and James, you jump in as well.
Lewis? James? Zobaczmy, jak wygląda przewożenie trzech osób w środkowym rzędzie.
See what it's like for carrying three in this middle row. Is this a true seven-seater?
Czy to naprawdę siedmioosobowy samochód?
Well, actually, it's all right, isn't it?
W sumie jest okej. Całkiem dobrze, tak.
It's okay, and we've got plenty of knee room and foot space and stuff.
Mamy dużo miejsca na kolana i stopy.
Let's try it in the very back row.
Spróbujmy w tylnym rzędzie.
So James, you stay there, and if you wouldn't mind just jumping out, Lewis.
James, zostań tam, a ty, Lewis, wysiądź, żebyśmy mogli sprawdzić, jak się wsiada z tyłu.
See what it's like climbing in the back. So here we go. Ow, I just <laughs> whacked my elbow on there.
Uderzyłem się w łokieć, ale mam wystarczająco dużo miejsca na kolana, wystarczająco na stopy.
I have just about got enough knee room, just about enough foot space.
Głowa dotyka trochę podsufitki, ale przy moim zwyczajowym garbieniu się jest ok.
Okay, my head is just touching that bit of the roof lining, but with my usual slouch on, it's all right.
A te siedzenia są podniesione.
And these seats are raised up. Look at that. So I'm not feeling like I'm sat on the floor.
Nie czuję się, jakbym siedział na podłodze, a tutaj jest uchwyt na kubek.
And there's a cup holder here. What else we've got?
Co jeszcze?
A little storage area, some ventilation, thank goodness.
Mały schowek, wentylację. Dzięki Bogu. W porządku.
That's okay. Can you just slide these chairs forward just a touch?
Czy możesz przesunąć te fotele do przodu? Tylko odrobinę.
So you've still got enough knee room, right?
Nadal masz wystarczająco dużo miejsca na kolana, prawda?
Can you this one as well? It's probably in the middle.
Po środku też dasz radę?
There we go. I mean, look at that.
Proszę bardzo, zobacz.
Are you okay there like that?
Jest u ciebie dobrze? Tak.
Look, Lewis, do you want to come in here?
Lewis, usiądź tu, dobra?
Okay, you're gonna need that forward a bit.
Będziesz tego potrzebował?
It's not so good for you, is it?
Mhm.
Shows how short my legs are.
Nie jest zbyt wygodnie dla ciebie, co?
It's like a tree trunk.
To pokazuje, jak krótkie mam nogi.
<laughs> But how far can you go like this?
Ale jak daleko jesteś w stanie jechać? Jest nieźle, dałbym radę tak przejechać spory dystans.
Okay. I think it's a bit of a win.
Myślę, że to niezły wynik. X C dziewięćdziesiąt ma sporo miejsca w trzecim rzędzie, ale jeżeli jesteś gotów zapłacić nieco więcej, na rynku jest kilka S U wów z trzema rzędami, które mają jeszcze więcej miejsca z tyłu.
So the X C ninety has pretty decent space in the third row. But if you're willing to pay a bit more, there are some three-row S U Vs out there with even more room in the back, including the Land Rover Defender one thirty, which has eight seats in total.
W tym Land Rover Defender sto trzydzieści ma osiem miejsc.
Click on the pop-out banner and scan the Q R code on screen now to see my full in-depth video review of that car.
Skorzystaj z kodu Q R, aby obejrzeć moją recenzję tego samochodu. Nawet przy siedmiu fotelach pojemność bagażnika jest w porządku.
Even with seven seats in place, the boot capacity is all right.
Zgaduję, że to jakieś trzysta litrów?
I'm guessing that kind of space looks about three hundred litres, is that right, James?
Zgadza się, James? trzysta dwa. To całkiem blisko.
It's pretty close. Oh, look. Looks like this car's fitted with air suspension because you can raise and lower it by pressing these buttons.
Wygląda na to, że ten samochód jest wyposażony w zawieszenie pneumatyczne, bo można go podnosić i opuszczać.
Do you get that on all trims? You can't get that on all trims, not even the entry-level one.
To jest we wszystkich wersjach wyposażenia. W podstawowej nie, ale w innych tak.
Let's operate it then.
Wypróbujmy to.
Oh, it's releasing the wind.
Idzie cichacz.
That actually goes quite a bit low.
Samochód opuszcza się dość znacznie.
Look at that. It's gonna make it easier to load things into the back, isn't it?
Zobacz. Będzie łatwiej ładować rzeczy.
What other features have we got in here then?
Inne funkcje? Co to jest?
What's this? This must be some kind of hook.
To musi być jakiś rodzaj haczyka.
Yeah. Now I usually do it as a takeaway.
Zwykle używam tego do jedzenia na wynos.
I put the food on, on the hook so it doesn't slide around and spilling it everywhere.
Wkładam to do bagażnika na haczyk, żeby nie przesuwało się i nie rozsypało.
I've got another one on the other side actually. Look there.
Jeszcze to po drugiej stronie.
What else we got in here? Ah, look.
Co my tu mamy?
That sign makes me think that it has hands-free tailgate opening.
Ten znak sugeruje, że ma bezdotykowe otwieranie tylnej klapy.
Does it work? I've got the key here.
Czy to działa? Mam tu kluczyk.
Oh, it's raising the, the suspension up again.
Znowu podnosi zawieszenie.
Go on, work.
Dawaj, działaj.
No, work.
Nie działa.
<sighs> These
Te rzeczy są tak kapryśne, no dalej.
Come on. Oh, there we go.
Działa.
It's not a kick, it's a rattle.
Nie trzeba kopać, tylko potrząsnąć.
Right, let's fold down these rear seats.
Patrz, jak to schodzi.
There we go. That is a lot of space.
Dużo miejsca.
<laughs> And there's plenty of room to actually flop over with this scuff plate here.
Przestrzeni naprawdę dużo. I naprawdę łatwo jest tutaj ładować rzeczy.
Although it's funny that they call it scuff plates, because you don't want to scuff that because it's metal.
Chociaż zabawne, że nazywają to listwami ochronnymi.
So that is a big space.
Nie chcę się ich zarysować, są metalowe.
That's gotta be getting on for seven hundred litres.
siedemset litrów. siedemset osiem.
Once again, pretty close.
Bardzo blisko, znowu.
So what else can I see in here?
Co jeszcze tu widzę?
Hmm.
Chcę złożyć środkowy rząd.
I want to fold down the middle row. I'm gonna have to go round, unfortunately.
Będę musiał obejść samochód. Niestety zatrzask jest tutaj.
Release over here. Gone. Floppy. There. Like the way the headrests go down.
Podoba mi się, jak opada zagłówek.
This onto this tag.
Trzeba pociągnąć za to.
Ah! <laughs> James.
James, pomóż mi.
<laughs> Yeah, I'm breaking my finger.
Złamałem chyba palec.
Do it gently.
Delikatnie.
Just ah. Ah. That is um, <laughs> a bit of a design.
To jest chyba mała wada konstrukcyjna. Jak już tam byłeś, to trzeba było złożyć drugie siedzenie.
You should have done the other seat. <laughs> No.
Nie, nie.
You have a lot to learn.
Musisz się jeszcze wiele nauczyć, młody padawanie.
That's right.
A teraz spójrz na to.
And then look at that. I mean, you basically got a van.
To naprawdę niezły van.
It's really good. And yeah, there is a bit of a space there, a bit of a gap.
Jest trochę miejsca, ale czy mogę to po prostu przepchnąć?
Can I just push this all the way through without it catching just about?
Daję radę.
There we go. That is fairly.
Praktyczne, prawda? Wypełnienie tego samochodu bagażem nie sprawi ci bólu głowy.
So, filling this car with luggage isn't gonna give you a headache.
A co z silnikami? To proste.
But what about choosing which engine to go for?
Są tylko dwa. Ten samochód ma dwulitrowy czterocylindrowy silnik, dwieście pięćdziesiąt koni benzyna.
Well, it's actually dead simple. There are only two of them. This car has a two litre four-cylinder petrol engine with two hundred and fifty horsepower.
To hybryda, więc nie ma trybu wyłącznie elektrycznego, ale Volvo oferuje również wersję hybrydową plug-in.
It's a mild hybrid, so it doesn't have any electric-only range, but Volvo does offer a plug-in hybrid version as well.
Ona ma ten sam podstawowy silnik benzynowy, ale znacznie większy, mocniejszy silnik elektryczny.
This uses the same basic petrol engine, but adds a much bigger, more powerful electric motor.
Plug-in ma czterysta pięćdziesiąt pięć koni.
In total, the plug-in hybrid X C ninety delivers four hundred and fifty-five horsepower.
Dodatkowo Volvo twierdzi, że może przejechać z siedemdziesiąt kilometrów w trybie elektrycznym.
Plus, Volvo says it can manage forty-four miles in E V only mode. Both versions of the X C ninety come with four-wheel drive and an eight-speed automatic gearbox.
Obie wersje X C dziewięćdziesiąt mają napęd na cztery koła i ośmiobiegową automatyczną skrzynię.
And I'll see how quickly this two hundred and fifty horsepower X C ninety can go from nought to sixty miles an hour in a bit.
Zobacz, jak ten dwustupięćdziesięciokonny X C przyspiesza do sześćdziesięciu mil.
But before that, I've just noticed a problem.
Ale zanim zauważyłem pewien problem.
Have you noticed how high the bonnet opens to?
Widzisz, jak wysoko otwiera się maska?
Look, I can't reach it.
Nie mogę jej dosięgnąć.
<laughs> Lewis, you're taller than me.
Lewis, jesteś wyższy ode mnie.
Let's see if you can go on.
Zobacz, czy dasz radę.
That looks like you're doing some kind of questionable salute.
Da radę, ale to jakiś dziwny salut.
Um, I've got an idea. Drew, um, yeah, come here, mate.
Mam pomysł. Chodź tu, kolego.
Actually, no, go on all fours.
Na czworaka.
That's it. I'll get there in the end.
W końcu się dostanę.
Oh, there we go.
Teraz się udało.
Ridiculous.
Absurdalne. W każdym razie, jeżeli chcecie wiedzieć, jaki jest moim zdaniem najlepszy poziom wyposażenia i silnik, skonfigurowałem jeden model.
Anyway, if you want to know which I think is the very best trim level and engine to go for the Volvo X C ninety, I've actually configured one through CarWow. See the car and what discounts are available.
I możesz to zobaczyć przez Q R code na stronie carwow.
Just click on the little banner up there, scan the Q R code on screen now. There's also
Ale jak się jeździ tym Volvo?
But what does this Volvo feel like to drive? I totally get why people buy these big cars even to drive around town, because you sit just high up, and not as high as in a Range Rover, but it's noticeably higher than other cars, so you get a good view out.
Całkowicie rozumiem, czemu ludzie kupują takie duże samochody, nawet do jazdy po mieście, bo siedzi się w nich wysoko. Nie tak wysoko jak w Range Roverze, ale zauważalnie wyżej niż w innych samochodach, dzięki czemu ma się dobry widok. Zaskakująco łatwo się nim jeździ, jak na tak długi samochód.
Actually, it's surprisingly easy to navigate for such a long car.
Pomaga w tym ogromna tylna szyba, a także dodatkowe małe okienka z tyłu.
Helps the back window, because it's huge, and you've also got some extra little windows at the very back, so you like filters like that, you can see well, but actually the headrests do get in the way.
Dzięki temu można dobrze widzieć, ale zagłówki trochę przeszkadzają.
However, if I go into here and go into settings, can I do it while driving?
Jeżeli jednak wejdę tutaj i przejdę do ustawień, czy mogę to zrobić w czasie jazdy i przejść do sterowania?
Can I do it? Uh, headrest fold, hit that button. That's better.
Składanie zagłówków działa lepiej.
<laughs> See better now. Uh, the steering in this car is really light, which is good for manoeuvring.
Kierownica w tym samochodzie jest naprawdę lekka. To fajne w czasie manewrowania.
Speaking of which, let's see how manoeuvrable this thing is.
Sprawdźmy, jak to działa w zawracaniu.
Right, I'm gonna do a U-turn here. We've got the cameras up already.
Kamery są włączone.
Let's go.
Przejdźmy do innego widoku.
No, it's got
O, kamera ma jedno ujęcie, ale zobaczymy, czy dam radę zawrócić.
how tight a turn can I do?
Jak ostry zakręt mogę wykonać?
I'm not feeling hopeful.
Nie mam zbyt wielkich nadziei.
No, I can't it. Ah, oh, that was so close.
Kierownica na maksa. Było blisko.
No, no, no.
Nie.
If that car hadn't been parked there, I'd have been okay.
Gdyby tam nie stał samochód, dałbym radę.
Oh, let's see if I can do it from this point here.
Dobra, zobaczmy, czy dam radę z tego miejsca.
Yes. Oh, oh, yes. There we go.
Udało się. Kamera jest standardem wyposażenia wszystkich wersji z wyjątkiem podstawowej.
The surround view camera is standard on all versions except the entry-level core model, where it's a six hundred ninety-five pound option.
Tamta opcja za sześćset dziewięćdziesiąt pięć funtów.
But I reckon it's worth the extra cash because a scraped bumper and a few curved wheels could easily set you back more than seven hundred pounds to fix.
Uważam jednak, że warto dopłacić, bo zarysowany zderzak kosztują dużo więcej niż siedemset funtów, a ta technologia naprawdę pomaga.
All this tech really does help. You can see this is a little bit dirty, it needs to clean.
Jest trochę brudna, trzeba to wyczyścić.
Let's see if it cleans with an iWash rear wiper.
Zobaczmy, czy da się to zrobić wycieraczką tylnej szyby.
Does it clean it? No.
Nie.
No, it doesn't have a rear clean.
Chociaż wygląda, jakby samochód sikał.
But it looks like it's weeing, doesn't it? Look, it looks like the car's weeing.
Zobacz.
Look, <laughs> on the camera. Anyway, I'm getting distracted.
Dobra, rozpraszam się.
This road's really smooth, so I can't really test the suspension.
Ta droga jest równa, więc nie mogę przetestować zawieszenia.
But what I can tell so far is it's good.
Ale mogę stwierdzić już teraz, że jest nieźle.
All models, apart from the entry-level car, get an air suspension standard, and air suspension is usually very comfortable.
Wszystkie modele z wyjątkiem podstawowego mają w standardzie zawieszenie pneumatyczne. Zazwyczaj jest bardzo wygodne.
It gives a car an air of luxury, which is what you want at this price point, right?
Nadaje samochodowi luksusowy charakter, czego oczekuje się w tej cenie, prawda? Zauważyłem, że w czasie ruszania ten model benzynowy jest nieco szorstki.
One thing I have noticed is that when you're pulling away, this petrol model is a little bit gruff.
Brzmi jak silnik diesla.
It's like, it sounds like a diesel.
Jeżeli masz wersję hybrydową, w czasie jazdy po mieście przez większość czasu będziesz jeździł na napędzie elektrycznym.
Now, if you have the hybrid version, when you're just mooching around town, most of the time you are gonna be running on electric power at these low speeds.
Dopóki akumulator jest naładowany i jedziesz z małą prędkością, naprawdę nie słychać zmiany biegów.
But as long as you got charge, and at these low speeds, you really can't tell the gearbox changing gears at all.
Jest bardzo płynna.
It's very, very smooth. There's a big bump there.
O, duży wybój?
Fine. I'm one of the few people in the world that actively looks for potholes and manhole covers to drive over and test the car suspension.
W porządku. Jestem jedną z niewielu osób na świecie, które aktywnie szukają wybojów i pokryw studzienek, aby przejechać po nich i przetestować zawieszenie.
Yeah, it's okay. It's not the best for these type of cars, but it's okay.
Jest w porządku, nie jest najlepsze dla tego typu samochodów, ale jest ok.
It does enough to feel like a premium car.
Wystarcza, aby poczuć się jak w samochodzie klasy premium.
Right, I'm cruising about forty miles an hour.
Jadę jakieś siedemdziesiąt na godzinę, wcisnę gaz do dechy, aby sprawdzić, jak wygląda przyspieszenie.
I'm gonna full the throttle, see what the is like. Here we go in three, two, one, go. forty. Oh, that took a while to kick down, but then it just snap the gear home and we're off, And that is seventy.
siedemdziesiąt? Trochę to trwało, ale skrzynia biegów już odpaliła i ruszamy. I sto dziesięć.
Initial hesitation, but once it was on it, it was on it.
Początkowe wahanie, ale już kiedy ruszyło, to ruszyło.
This two litre petrol seems quick enough to me.
Ten dwulitrowy silnik benzynowy wydaje się wystarczająco szybki.
I wish it was a two litre diesel though, because then I'd have better economy.
Szkoda, że to nie diesel, bo wtedy byłby bardziej ekonomiczny.
This thing's actually only turning twenty-four miles to the gallon.
Ten samochód robi dwanaście litrów na setkę.
It's supposed to do around thirty-two or thirty-three.
To powinna być ósemka. A nie jeździłem nim zbyt agresywnie.
I haven't been driving it particularly hard either.
Jestem tym trochę rozczarowany, ale nie jestem rozczarowany tym, jak ten samochód zachowuje się przy wysokich prędkościach.
I'm a bit disappointed by that. What I'm not disappointed about though is what this car feels like at high speed. It's reasonably comfortable, not too much wind noise, you really get a little bit of noise from the tyres.
Jest wygodnie, nie ma zbyt dużego hałasu. Słychać tylko trochę hałas z opon.
However, it doesn't feel quite as planted at speed as something like a B M W X seven.
Jednak przy wysokiej prędkości nie czuć takiej stabilności jak w X siedem. To auto przylega do drogi.
That just like sucks to the road. This is a bit more like, ooh, I'm Swedish.
A to jest bardziej jak...
Right, let's check out the handling.
Sprawdźmy prowadzenie.
We're gonna go into sport mode.
Przełączę się w tryb sportowy.
Such a small button to press when you're driving.
Taki mały przycisk, który trzeba nacisnąć.
Suspension feel firm. There we go.
Zawieszenie jest sztywne, no i proszę.
Firm for the steering. Oh. It's have a sports mode.
Sterowanie też.
What's that all about? Does it feel firm? A little bit firmer.
Czy czuć, że jest sztywniej?
The steering is quite vague.
Trochę. Kierowanie jest dość nieprecyzyjne.
There's not much feel to it.
Nie czuć go zbytnio.
Oh, people who buy these cars aren't gonna care because they're gonna be carrying children and they'll be whining, going, I feel sick, Daddy, stop it.
Ale ludzie, którzy kupują takie samochody, nie będą się tym przejmować. Będą wozić dzieci, a one będą marudzić. Jest mi niedobrze.
Actually, this bit of road is quite bumpy.
Właściwie to ten odcinek drogi jest wyboisty.
I put the suspension back in soft. It's a bit better, though I don't think it deals with the bumps as well at speed as an Audi Q seven.
Wróćmy do miękkiego zawieszenia. Jest trochę lepiej. Nie sądzę, żeby jednak radziło sobie lepiej z wybojami jak Audi Q siedem. Nie prowadzi się tak dobrze jak Q siedem, które sprawia nieco więcej frajdy z jazdy, ale wiadomo, że nadal nie jest to najfajniejszy samochód na świecie, prawda?
Also doesn't handle as well as an Audi Q seven. That feels a bit more fun to drive, though, you know, obviously it's a big seven seat S U V.
Oczywiście to duży siedmioosobowy S U V, ale jeżeli chcesz zobaczyć moją recenzję Q siedem, skorzystaj z kodu Q R.
But if you want to watch my full in-depth video review of the Audi Q seven, or scan the Q R code on the screen now.
A jak będzie na tym zakręcie, to może być trudne.
About this corner, it's gonna be hard for it. Oh, no, you got the ground.
Nie, trzyma się drogi i pokonuje zakręt.
So it went round that corner at the speed limit.
I to przy limicie prędkości.
You don't need to go faster than that.
Nie trzeba jeździć szybciej, bo żona, mąż, partner czy ktokolwiek inny na pewno cię zbeszta.
You're gonna get told off by your or your husband, or your partner, or whoever. Yeah, definitely a bit more lean in the bends than the Audi.
Zdecydowanie bardziej przechyla się na zakrętach niż Audi.
Plus the brakes just seem a little bit more sensitive.
Poza tym hamulce wydają się nieco bardziej czułe. Wystarczy lekko nacisnąć, a hamulce reagują zbyt mocno.
A little tickle and a little bit over-assisted. I wonder if Volvo profiles its customers and they've all got
Ciekawe, czy Volvo profiluje swoich klientów i czy wszyscy mają bardzo słabe prawe nogi.
can't press the brake very hard.
Nie da się mocno nacisnąć pedału hamulca.
What the hell?
Potrzebuje dużo pomocy.
That was really odd then.
To naprawdę dziwne.
It seems to be like a dead place at the throttle where nothing really happens.
Wydaje mi się też, że pedał gazu ma martwy punkt, w którym nic się nie dzieje.
Yeah, the throttle pedal doesn't seem that responsive.
Tak, on nie jest zbyt czuły. Czasami można zostać w miejscu.
Sometimes you can get left in the there.
Zmienia biegi, mimo że naciskam pedał gazu, co powinno oznaczać, że nie ma zmieniać biegu.
It's changed up even though I'm applying pressure to the throttle pedal, which should tell it not to change up.
To nie jest fajne.
That's not great. And I think that's the thing with this car.
Myślę, że to właśnie jest problem z tym samochodem.
The controls just aren't quite as natural feeling.
Sterowanie nie jest tak naturalne. Kierowanie, hamulce i pedał gazu są po prostu niepołączone, co oznacza, że samochód nie robi dokładnie tego, czego od niego oczekujesz, tak jak najlepsze niemieckie samochody.
Steering, the brakes and the throttle pedal just have this disconnect where it means that the car doesn't quite do exactly what you want it to do, like the very best Germans do.
I w rezultacie wydają się nieco bardziej wyrafinowane i jakby więcej pieniędzy wydano na to, jak się prowadzi.
And as a result, they just feel a little bit more sophisticated, like there's been more money spent on how they feel to drive.
Większość nabywców tych samochodów prawdopodobnie nie zwraca na to uwagi, ale mnie jako dziennikarzowi to przeszkadza.
Will most buyers of these cars care? Probably not. But journalist, it bothers me. Okay, I figured out what happened.
Dobra, już wiem, co się stało. Ten samochód ma system radaru z automatycznego tempomatu, aby poinformować kierowcę, gdy zbliża się zbytnio do poprzedzającego pojazdu.
This car uses the radar system from its automatic cruise control to let you know you're getting too close to the car in front.
W takim przypadku na wyświetlaczu pojawia się ostrzeżenie, a pedał gazu zostaje zablokowany, uniemożliwiając przyspieszenie, chyba że kierowca naprawdę tego chce.
If you are, you get a little warning and a heads-up display, and it pulls the throttle pedal back. So it doesn't let you accelerate to get any closer unless you really want to. So you have to press that pedal a little bit more and then it does let you accelerate.
Aby przyspieszyć, trzeba naprawdę wcisnąć mocno gaz. To pewnie właśnie powodowało to dziwne uczucie, jakby samochód był martwy.
And that was what was giving it this kind of weird dead feeling. However, my complaint still remains.
Jednak nadal nie podoba mi się reakcja silnika.
The response from the engine, the response from the steering, and the response from the brakes still aren't as good as the German Okay?
Reakcja sterowania, reakcja hamulców nadal nie są tak samo dobre jak w niemieckich samochodach. No ale nie jest tak źle, jak myślałem. Volvo twierdzi, że X C dziewięćdziesiąt robi sześćdziesiąt mil w siedem i siedem sekundy, ale jak będzie naprawdę?
Volvo says this X C ninety will do up to sixty miles an hour in seven point seven seconds, but what will it really do?
W tym Volvo nie ma procedury startu.
There's no launch control in this Volvo, obviously.
Skorzystajmy z Brake Boost.
Just gonna brake boost here, left foot on the brake for the throttle.
Lewa stopa na hamulcu, gaz do dechy i niech leci.
Let it rip. Oh, it's quite noisy, isn't it?
Silnik jest głośny.
Seems quick enough.
Brzmi szybko. siedem i pół.
seven point five four seconds.
Oczywiście byłoby inaczej, gdyby na każdym fotelu ktoś siedział.
Obviously, it would be a different story if there was someone in every single seat.
A co z hamowaniem?
But what about when it comes to stopping?
Oczekuję, że nowoczesny samochód zatrzyma się od stu na godzinę do zera w jakieś trzydzieści pięć metrów, ale to duży siedmioosobowy samochód i ma prawie metr osiemdziesiąt wysokości i waży ponad dwie tony.
Well, I expect a modern car to stop from sixty miles an hour to zero in about thirty-five metres. But this is a big seven-seater that's almost one point eight metres tall and weighs over two tonnes.
Więc jak sobie poradzi?
So how will it do? Three, two, one.
Cały mój ciężar na pedale.
Oh, all my weight on the pedal.
Pas bezpieczeństwa całkowicie wciągał mnie z powrotem na siedzenie.
Oh, the seatbelt absolutely pulled me back in the seat there like that. Thought I was having an accident.
Myślał, że miałem wypadek.
Wow, and this car stopped so well.
trzydzieści cztery metry. Imponujące. To auto zapewni bezpieczeństwo twojej rodzinie.
thirty-four metres. That was impressive. This thing will keep your family safe.
Volvo stawia na bezpieczeństwo od pięćdziesiątego dziewiątego roku.
What about safety on the Volvo? On here it says since nineteen fifty-nine.
To dlatego, że Volvo wynalazło trzypunktowy pas bezpieczeństwa.
That's because Volvo invented the three-point safety and they didn't patent it.
I nie opatentowało tego. Każdy może z tego korzystać, bo Volvo jest takie miłe.
Everyone could use it 'cause they're kind like that. So then, what's my final verdict on the new Volvo X C ninety?
Jaka jest więc moja ocena nowego X C dziewięćdziesiąt? Należy go unikać, rozważyć, umieścić do swojej listy, a może po prostu kupić.
Should you avoid it, consider it, shortlist it, or just go right ahead and buy it? Well, I reckon you should shortlist it.
Moim zdaniem należy dodać go do swojej listy.
It really is a good, practical family car.
To naprawdę dobry, praktyczny samochód rodzinny.
However, if you're prepared to go for an older car, then I found this on carwow.
Jeżeli jednak jesteś gotowy na starszy model, znalazłem coś na carwow. Używany Range Rover z dwa tysiące dwudziestego drugiego.
It's a used twenty twenty-two Range Rover. It's a new Range Rover, probably as well, unlike this car, which is like uh, the same facelift.
Nowy, naprawdę nowy, w przeciwieństwie do tego samochodu, który tak naprawdę nie jest. To tylko zmiana stylistyki.
You can get that car for the same money as this very car here, seventy-seven thousand pounds, and it's got the benefit of a diesel engine, which you can't get with Volvo.
Można go kupić za tę samą cenę. siedemdziesiąt siedem tysięcy funtów. Ma tę zaletę w postaci silnika wysokoprężnego, a tego w Volvo nie ma.